Nie jest pole prywatne. Droga normalnie w prawie jest dojazdowa, to jest za, też zabytkowe, to się mówi o grodzisko.
Aha. No właśnie.
Mm.
Bo na mapach na lidarze to widać super. To stare grodzisko, bo to jakieś pewnie średniowieczne.
Tak, tak.
Ale to byśmy musieli się wrócić pewnie tam koło cmentarza.
Za cmentarzem jeszcze prosto, jadę w stronę na Czarnolas.
No, no.
Na dole i takie zaniżenie będzie i po lewej stronie to mieszkają. I zaraz za nim jest droga, o taka droga jest i się dojeżdża do nich, do tego grodziska.
Aha. To wie pan, to tam się zapytamy. Myślałam właśnie, że zapytam się kogoś.
No, tam jest droga dojazdowa. I...
Ojcze pozdrowiony, Hostyjo żywa, który Jezus Chrystus łóżko ukrywa.
Epitafium grobowe Andrzeja Kochanowskiego, fundatora tego kościoła. Naprawdę piękny drewniany ołtarz. Chrzcielnica, prawdopodobnie też czterystuletnia, oryginalna. Naprawdę piękny stary kościółek. Przedsoborowy podest, gdzie przez trzysta pięćdziesiąt lat ksiądz odprawiał mszę tyłem do ludzi, a od pięćdziesięciu lat przodem przy tym stole. Ale troszkę się sypie, nie? Remont był, ale troszkę się
Tak, tak, właśnie, że
O,
sypie.
dopiero było przecież ile, Natalciu?
bo wilgoć, no więcej nie wiem jak trzy lata.
Dwa, trzy lata to było robiło i czego to się odskakuje.
Wilgoć dała tam, wilgotne to i zawsze trzeba to obsuszyć i na nowo tynkować.
I czegoś odskakuje ten tynk, no. Bo przecież to było robione.
Tu dalej, nie tylko od dołu przeważnie.
Niedawno robione było.
Niestety, no. Bo to stare mury, stare kamienie nasiąkły.
Cieniu. Właśnie, i coś nie chce się,
Ponad czterysta lat.
No właśnie.
nie chce się czepić. Nie, będziemy się na tego. Na drzewa.
Do widzenia, do
Do
Do widzenia.
widzenia.
widzenia, do widzenia.
Dziękuję.
Bociany i małe. O.
Look at the little ones.
Tam jest kilka, tam ze trzy przynajmniej są. Pięknie, pachnie wszędzie jaśminem. Bociany, uroczy stary kościół. Look how many bees. Pszczoły, trzmiele się uwijają.
Wow, the scent.
Scent is lovely. Pachnie po prostu obłędnie.
Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu ciała i krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Panie, dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła.
Da.
It'll take a bit.
There'd be nothing left of the whole tree.
Uh, but it's fake.
Um,
So it's only a branch.
what do you mean it's fake? The tree's fake?
It's not really a tree. Well, it, it is, but it's just put here. It's not.
Ah, gotcha.
It's not growing here. Ah.
Góry.